Tak to się pewnie zaczyna. Samiczka i samiec łączą się w parę. Samiczka gotowa jest złożyć jaja. Tak wyobrażam sobie piękny początek tej uciążliwej choroby, która atakuje całe rodziny. Cześć, witajcie, mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Tworzę ten kanał i te filmy, i animacje oraz inne ciekawe rysunki specjalnie dla Was, drodzy pacjenci, po to, by edukować Was w świecie medycyny, by pokazywać Wam wszystkie medyczne procedury, byście potrafili zrozumieć każdy etap leczenia albo diagnostyki. Chciałabym, żeby wizyta u lekarza nie była przykrą koniecznością, ale super przygodą. Więcej podobnych filmów znajdziesz tu pod linkiem. Dzisiaj opowiem Wam o owsicy, czyli chorobie, która jest powodowana przez takie małe białe robaczki, pasożyty, które nazywamy owsikami. Owsica jest najczęstszą chorobą pasożytniczą wśród dzieci, w związku z czym istnieje spore ryzyko, że będziesz miał z nią kontakt, że możesz się zarazić. Zatem warto byłoby wiedzieć, jakie są objawy owsicy, jak można ją rozpoznać, jak leczyć i jak przede wszystkim jej zapobiegać. Jesteście gotowi na nowy film? Zatem zapraszam! Poznajcie owsika ludzkiego. Należy do grupy nicieni i jest pasożytem. Jego jedynym miejscem zamieszkania jest człowiek, a dokładniej jelito grube. Cykl życiowy owsika trwa około miesiąc. To czas od momentu inwazji do powstania pierwszych objawów. Dorosłe osobniki żyją do dwóch miesięcy. Wrotami zakażenia jest jama ustna i przewód pokarmowy. Człowiek zaraża się przez połknięcie jaj inwazyjnych, które mogą się znaleźć na dłoniach osoby zakażonej, w jego pościeli, ubraniu i pokarmie zanieczyszczonym jajami pasożyta, a nawet w powietrzu, bo jaja potrafią przetrwać w środowisku zewnętrznym. Najczęściej wygląda to tak. Dziecko, czując świąd odbytu, drapie się w okolicy odbytu i przenosi jaja na dłoniach pod płytkami paznokci bezpośrednio do ust albo do środowiska zewnętrznego, czyli na przykład do pościeli. Z połkniętego jaja w jelicie cienkim wylęgają się larwy. Po dwóch wylinkach wędrują do jelita grubego i tam dojrzewają do postaci dorosłych. Samice po czterech tygodniach składają w fałdach odbytu jaja.
dziesięć do piętnastu tysięcy jaj. Po złożeniu jaj samice są biernie wydalane z kałem, a jajo przekształca się w jajo inwazyjne, czyli takie, które już potrafi zarażać. Takie jajo potrafi również przetrwać w środowisku zewnętrznym i zachowuje swoją inwazyjność przez trzy cztery tygodnie. Jakie mogą być objawy owsicy? Mhm. Ciekawe jest to, że często sama owsica przebiega bezobjawowo. Nasilenie objawów zależy od intensywności inwazji, czyli ile nas zaatakowało tych robali, jak długo to już trwa, a także od naszej wrażliwości osobniczej. Najczęstszym objawem jest nocny świąd okolicy okołoodbytniczej. Dlaczego tak jest? Otóż samica, która wędruje w te okolice i składa tam jaja, powoduje tam miejscowy stan zapalny, lekką reakcję alergiczną i to wywołuje właśnie świąd. A wędrówka samic odbywa się w godzinach wieczornych i nocnych, stąd objaw ten pojawia się głównie w tych godzinach. Czasami dzieci mogą mieć zaburzenia snu nocnego, czyli budzą się, są niespokojne, nie chcą ich spać. Zaczynają być nadpobudliwe w ciągu dnia, nerwowe, mogą być niewyspane, mogą, może się nam wydawać, że są zmęczone. Nadpobudliwość może też objawiać się problemami z koncentracją. Masywna inwazja, czyli mamy w sobie bardzo dużo tych robali, może powodować bóle brzucha, nudności czy biegunkę. Czasami owsik może znaleźć się w okolicy wyrostka robaczkowego, czyli może spowodować stan zapalny wyrostka robaczkowego. U kobiet natomiast może powodować również stan zapalny okolic intymnych. Metodą z wyboru jest wymaz z okolicy odbytu. Trzeba kupić specjalny zestaw w aptece, który składa się z szkiełka podstawowego i przylepca. Przylepiec należy nad ranem nakleić w okolicę okołoodbytniczą, bo wtedy właśnie samice wędrują tam i składają jaja i w ten sposób te jaja przykleją się do tego przylepca. Przylepiec potem zdejmujemy i przyklejamy do tego szkiełka podstawowego, które jest w zestawie i taki zestaw podpisany naszymi danymi czy danymi dziecka oddajemy do badania. W ten sposób pod mikroskopem sprawdzana jest obecność form dorosłych, ale najczęściej chodzi o to, by znaleźć jaja inwazyjne. Badanie należy oddać w ciągu dwudziestu czterech godzin od pobrania. Badanie kału w kierunku pasożytów jest badaniem raczej trudnym do wykonania, zajmuje zdecydowanie więcej czasu i jest niestety mało dokładne. Czy są jakieś badania krwi w kierunku owsika? Nie ma takich badań i nie ma takich wskazań. Wystarczy znaleźć jajo w wymazie z odbytu, bądź też wiedzieć, że w przedszkolnej grupie występują owsiki, a dziecko ma typowe objawy dla tej choroby. Można też znaleźć samemu w kale dziecka postać dorosłą, czyli na przykład samicę, która została biernie wydalona. Wtedy też rozpoznajemy owsicę i leczymy, bez ko-, bez konieczności wykonywania badań. Leczenie i profilaktyka. W kuracji wykorzystujemy leki przeciwpasożytnicze, przeciw nicieniom i takim lekiem jest na przykład pyrantel.
Jak to działa? Lek, który jest podawany doustnie u tego robaka, u tego nicienia, powoduje porażenie jego płytki nerwowo-mięśniowej, czyli tak naprawdę unieruchamiamy tego robala. W ten sposób może on zostać wydalony z przewodem pokarmowym. Kurację pyrantelum, na przykład pyrantelum, należy powtórzyć po dwóch lub trzech tygodniach. Dlaczego? Ponieważ cykl rozwojowy pasożyta może spowodować reinfekcję, czyli moglibyśmy nie wydalić wszystkich jaj, a te mogły stać się inwazyjne. Dlatego zaleca się powtórzenie kuracji tym lekiem. Należy też pamiętać, że żeby kuracja była skuteczna, musimy przeleczyć wszystkich domowników. Po czternastu dniach można wykonać badanie parazytologiczne, żeby sprawdzić, czy udało nam się tego pasożyta pozbyć po całej zakończonej kuracji. Ważna jest niezmiernie higiena osobista, czyli częste mycie rąk, częste kąpiele, zmianę bielizny oraz e, pościeli. Należy zapobiegać zaparciom, czyli dieta powinna być lekkostrawna i bogato resztkowa. Nie stosujemy żadnych leków przeczyszczających, nie ma sensu. Wskazane są okresowe badania dzieci i personelu w takich instytucjach jak przedszkola i żłobki i leczenie w momencie stwierdzenia zarażenia. Nie ma niestety metod, które by nas uodporniły na owsika. Możemy jedynie leczyć chorobę. Ha! No wiem, że temat troszeczkę jest obrzydliwy, ale skoro ta pasożytnicza choroba może atakować całe populacje dzieci, a również całą rodzinę, myślę, że warto jest znać objawy owsicy, jak ją rozpoznać i przede wszystkim jak leczyć. Mam nadzieję, że tym razem podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałam, że wiesz coś więcej na temat tej dziwnej choroby. A jeżeli interesuje Cię więcej medycznych ciekawostek, jeżeli chciałbyś poznawać medyczne procedury, jeżeli podoba Ci się to, jak przedstawiam wszystkie medyczne pojęcia, zapraszam Cię do oglądania pozostałych filmów. Tutaj zamieszczę linka. Jeżeli ten film Ci się spodobał, rozważ proszę subskrypcję, postaw lajka, napisz w komentarzu, czego chciałbyś się jeszcze ode mnie dowiedzieć. Bardzo chętnie przedstawię Ci nowy temat. Mam już pomysł na następny film, ale musicie jeszcze chwilkę na niego poczekać. Tymczasem do zobaczenia. Pa!